Ja jestem Tobą, a Ty jesteś mną i razem jesteśmy jednością. Nie ma aspektu Twojego życia oddzielonego od Twojej duchowej podróży i nie ma aspektu Ciebie, który nie miałby boskiego pochodzenia. Nie ma się czego bać. Wszystko rozwija się zgodnie z boskim geniuszem. Nie bój się, odrzuć zmartwienia i obawy. Ta wyrocznia przychodzi do Ciebie ze szczególnymi wskazówkami. Istnieje teraz tarcie lub konflikt w Tobie lub w Twoim życiu. Zadajesz sobie pytania, którą drogę wybrać. Masz tak wiele pytań. Twój umysł jest w pośpiechu, krąży tam i z powrotem, próbując ustalić prawdę. Poddaj się, odpuść sobie. Prawda, której szukasz, jest taka. Nie możesz być inna niż jesteś, a kiedy to zaakceptujesz, życie zareaguje. Oddychaj i zrelaksuj się, aby to, czego potrzebujesz, mogło nadejść. Ta wyrocznia przynosi Ci szczególne wskazówki. Istnieje rozwiązanie i doskonałe połączenie elementów w Twoim życiu, które mogłyby wydawać się sprzeczne lub odmienne. Coś, co starałaś się zintegrować, jest już prawie gotowe do wskoczenia na swoje miejsce. Wykonaj święty rytuał uhonorowania i pozostań przy swoim procesie. Rytuał nagram dla Ciebie w następnym TikToku.